Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie różniczkowe zupełne. No więc moi drodzy, na początek jak wygląda równanie różniczkowe zupełne? Mamy tutaj napisany przykład. Widzimy, że na początku mamy w jednym nawiasie pewną funkcję zależną od x i y. Oczywiście może się zdarzyć tak, że raz ten x i y będą, raz będzie tylko x, raz będzie tylko y. No i tutaj mamy pewną funkcję q, która też jest funkcją x i y, tylko że najpierw jedna jest pomnożona przez dx, a druga jest pomnożona przez dy. Dodam tylko na początku, że często równanie różniczkowe zupełne można rozwiązać jako równanie różniczkowe zmiennych rozdzielonych, ponieważ jak się przyjrzycie teorii, to tak samo też można zapisać równanie różniczkowe zmiennych rozdzielonych. Ale wracając do równania zupełnego. Żeby było ono zupełne, to nie jest tak, że już od razu wiecie, że ono jest zupełne, tylko na początku sprawdzacie ten warunek. Czyli sprawdzacie, czy zachodzi równość, że pochodna z p, z funkcji p po y, inaczej niż jest tutaj, to jest ważna sprawa, żeby zauważyć, jest równa pochodnej z q po x. Jeżeli ta równość zachodzi, to wtedy od razu idziemy do szukania naszej funkcji, a jeżeli nie zachodzi, to musimy wykorzystać czynnik całkujący. No więc pierwsze, co my tutaj robimy, to wypisujemy sobie naszą funkcję p, czyli jest to nasze x plus y, oraz naszą funkcję q, czyli jest to dwa y plus x i sprawdzamy ten warunek zupełności. Jeżeli jest spełniony, to idziemy dalej, jeżeli nie, to będziemy musieli coś z tym zrobić. Pochodna z p po y jest to pochodna cząstkowa, czyli licząc po y x jest stałą, czyli mamy tutaj zero plus jeden, czyli jeden. Natomiast pochodna z q po x, wówczas y jest stałą, czyli mamy tutaj zero plus jeden, czyli też jeden. Jeżeli potrzebujecie pomocy, na kanale znajduje się tutaj kurs pochodnych cząstkowych. Widzimy, że jeden równa się jeden, czyli warunek zupełności jest spełniony, a zatem możemy zabrać się już w tym momencie do poszukiwania naszego rozwiązania, czyli naszej funkcji f od x, y. I teraz wykorzystamy, żeby znaleźć to rozwiązanie, wykorzystamy tutaj, bo są różne metody, e, związki między funkcją f a, a funkcjami p. Otóż, jeżeli policzę z funkcji f pochodną po x, to dostanę wówczas moje p od x y. Natomiast jeżeli policzę z funkcji f pochodną po y, no to wówczas dostanę q od x y. No i jak my te związki chcemy tutaj wykorzystać? Możecie to zrobić w dowolnej kolejności, ale fajnie by było sobie ustalić na start jakąś kolejność.
No więc zacznijmy na początek od tego pierwszego równania. Czyli my przyrównamy sobie teraz pochodną z f po x do naszego p, które mamy podane tutaj wzorem x plus y. I teraz chciałabym się dobrać do funkcji f, czyli muszę usunąć tą pochodną, a robię to korzystając z tego, że mogę usunąć za pomocą całki. Tylko ważne jest, żebyście wiedzieli, po czym całkujecie, ponieważ my mamy pochodną po x, to całka też musi być po x. Stąd dochodzimy do tego, że nasze f od xy to jest po prostu całka z x plus y po dx. I teraz, moi drodzy, następna sprawa. Kiedy całkujecie po funkcji, po, po x, to pamiętamy, że y jest stałą i w pochodnych cząstkowych, jak liczycie, to też jeżeli macie zaznaczone po czym, to ta druga literka jest stałą. Czyli jak policzyć z y tutaj taką pochodną? No więc tak, przede wszystkim pochodna z samego x to jest jedna druga x kwadrat. Natomiast pochodna z y, wyobrażacie sobie, całka, przepraszam, z y, wyobrażacie sobie, że jest to stała jakaś, dwa, trzy, cztery, czyli całka ze stałej to jest stała razy x, czyli to będzie po prostu y razy x plus. I tu musi się pojawić także stała, ale pamiętajcie, że wasza funkcja zależy od dwóch zmiennych i ta stała też musi być stałą, ona nie może być zmienną, a waszą stałą w tym momencie jest y, czyli to będzie phi od y. Jest istotne, żeby właśnie napisać tę stałą w takiej formie. I teraz korzystamy z kolejnego warunku, czyli liczymy sobie pochodną z funkcji f po y, ale naszym f teraz jest to, bo to dokładnie tutaj zaznaczyliśmy, że liczymy, czyli liczymy pochodną z tego, cząstkową, z tego wszystkiego tutaj, oczywiście tego też, po y. Czyli z tego będzie zero, bo x jest stałą, natomiast z tego wyrażenia yy, pochodna z y to jest jeden, a stałą przypisujemy, czyli będzie po prostu x. Ponieważ nie wiem, jak wygląda funkcja phi, więc pochodna po prostu z phi to będzie phi prim od y. No i teraz, moi drodzy, korzystamy z tego równania, że pochodna z funkcji f po y to jest q i wpisuję sobie to, czym było q, a to było dwa y dodać x. Czyli wpisujemy sobie tutaj dwa y dodać x. I teraz przyrównujemy i rozwiązujemy kolejne równanie bardzo ciekawe. I naszym zadaniem jest co? Naszym zadaniem jest wyznaczyć tutaj nasze phi. Widzimy, że po jednej i po drugiej stronie mamy xy, które nam się redukują. Czyli mamy tak, phi prim od y to się równa dwa y. Ja już tu wiem, że ta pochodna oznacza po prostu, że to jest d phi po dy, Czyli muszę scałkować obustronnie po y. Czyli moje phi od y to jest po prostu całka dy, dwa y dy, czyli po prostu dwa razy jedna druga y kwadrat, czyli y kwadrat plus i tu, ponieważ już to już była tak jakby wcześniejsza stała, więc tu już jest taka normalna stała, bo gdybyśmy zrobili znowu po x, to byśmy się trochę zapętlili i nigdy nie wyszli z tego. Dlatego tu ja już nie mam więcej stałych, bo poza tym phi zależy tylko od jednej zmiennej, a nie od dwóch, więc ja już nie muszę tu tego x-a zaznaczać. Ostatecznie, moi drodzy, idziemy do rozwiązania naszej funkcji. F od xy to jest dokładnie to, co wyznaczyliśmy tutaj, w tym miejscu, ale już ze znaną funkcją phi. Czyli mamy tak, jedna druga x kwadrat, dodać y razy x i dodać to phi, co nam tutaj wyszło, czyli y kwadrat plus c. Jeżeli sobie teraz chcecie się sprawdzić, to warto policzyć pochodną z f zarówno po x, jak i y i zobaczyć, czy się równają odpowiednio p i q. Często zapisywane jest to w formie jedna druga x kwadrat plus xy plus y kwadrat równa się na przykład jakieś c jeden. Zobaczcie po prostu, jak macie na zajęciach, ale tak praktycznie jest to koniec już tego rozwiązania.